Siemaneczko, jestem Michis, moi drodzy, dzisiaj Minecraft i moi drodzy, nagramy dzisiaj momenty, w których on jest nielogiczny, tak? W których po prostu Minecraft jest nielogiczny, bo takich momentów jest dużo. O, mam świat, nie no, czy... Dobra, czekajcie, tepnę się gdzieś, nie wiem, TP, nie wiem, 2 0 0 0... Nie, jest przecież tak nie można. TP 2 0 0. A, dobra, czyli byłem w tej samej pozycji, czy się... Nie no, trochę się przesunąłem. I zobaczyliśmy to. Czyli to będzie, widzowie, dobra. I dzisiaj wam pokażę, naprawdę, moment, w których logika Minecrafta jest dziwna. Jesteśmy ogólnie na wersji 1.6.17, już pełnej. I teraz tak. Dobra, nieważne. Weźmiemy sobie tutaj i teraz tak. Pierwsza nielogiczna rzecz to jest drzwi, czekaj. Bo ja mam... Czekaj, jej. Drzwi, zapisałem wcześniej. Weźmy sobie takie drzwi podstawowe. I teraz tak. Pierwsze, weźmiemy sobie jeszcze, nie wiem. Płot i tak, krata. Krata, tabliczkę. Tabliczka. No i to koniec. Teraz tylko łuk. Dobra, teraz łuk i strzały. I teraz tak. Z tymi rzeczami jest, moi drodzy, bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Bo tak. Dam to sobie na ten poziom. Dam to sobie na ten poziom. I teraz... A, no dobra. I ostatnie to tabliczka. Jak naprawili to, to... I patrzcie. Przez kraty nie strzelimy.
No patrzcie, no. Czekajcie jeszcze raz. No, co to jest? Dobra, rozumiem, że to trafiło tu, ale tu to już jest w powietrzu. I teraz to logicznie przecież powinno przelecieć. Ale moi drodzy, to nie też. Z płotkiem jest tak samo. Zresztą co to jest? Ja nie wierzę. No z drzwiami jest tak samo. Uda mi się trafić. No tak, udało się, też jest tak samo, ale przez tabliczkę to już strzelimy. Dlatego okej, nie chciałem się robić hitboxów, ale czemu tak się robi łapka, nie wiem. Powinni to naprawić. No, więc pierwsza nielogiczna rzecz. Druga, znowu potrzebujemy do tego drzwi. I z tego powodu, że to wam pokażę. Gdy sobie drzwi otworzymy, zrobimy sobie tak, nie, no to przecież patrzcie. O, o, o. No widzicie, nie, nawet nie mogę normalnie dać sobie postaci na F5. Na F5, bo ja jestem w drzwiach. Tak, jestem w drzwiach. Mogę to teraz zniszczyć? Ja byłem w drzwiach. No, tak samo teraz tak. Kolejne, weźmiemy sobie, nie wiem, kawałek tego netherytu. Weźmiemy sobie nederytową zbroję. Weźmiemy sobie kaktusa. No, moi drodzy, jesteśmy. I teraz tak. To samo działa ze wszystkimi nederytowymi rzeczami, ze sztabką, ale tak dalej. Ale ja wam to pokażę na... I teraz tak. No, nie ma. Nie ma. Nie, nie ma tego tu. Po prostu tego nie ma. A. No wszystko ci niszczy, wszystko, zobaczcie.
Wszystko się niszczy od kaktusa. Wszystko. No. I kaktus to taki nasz tajemniczy śmietnik. Teraz wezmę wam sobie kowadło. Weźmiemy sobie spadkoliście właśnie z tej wersji. I teraz tak. Gdy rzucimy nawet na to spadkoliścia, on się zapadnie, no bo to jest logiczne. No, odrastaj. Ale gdy już postawimy na tym kowadło, to nic. Gdy na tym kowadle staniemy, też nic. Bo on po prostu może mieć milion kowadeł. Milion. Ciekawa sytuacja też jest znowu z kaktusem. Blok śniegu potrzebujemy, no bo ogólnie śnieg. Śnieg i weźmiemy tak. Śnieg i blok śniegu. I teraz tak. Weźmiemy sobie z kaktusem, no bo gdy obok kaktusa postawimy blok śniegu, no to jest to logiczne, że on się będzie, jakby to można było powiedzieć, no niszczył. Ale jeżeli jest kaktus i ten blok śniegu, czekaj. O, blok śniegu, czekajcie, zobaczę, czy jest na pewno blok. Nie. X, nie wiem, jestem na 64 kratce. Dobra, nie da się z tego zrobić pełnego bloku, no ale mówię. Ze śniegu się nie niszczy, a z tego się zniszczy, tak? No i jakby czy to ma logikę? Po co to wziąłem? No, to nie ma, moi drodzy, w ogóle logiki. Albo, że jak my możemy umieścić, tak, weźmiemy sobie w blok, chociażby już blok. Blok. Dajmy już sobie tego nederytu, który jest ciężki. Już tutaj nie mówię, że to można dać do shulkera, ale chociaż tyle. Jak możemy pomieścić tyle bloków, tak? Albo lepiej, jak skrzynka może pomieścić tyle bloków.
I damy sobie, nie wiem, jakiś zakorzenioną ziemię. To jest nowy blok. Damy sobie zakorzenioną ziemię. I teraz tak. Dlaczego skrzynka może pomieścić tyle bloków nederytu? Zabieraj się jeden i spadaj. Może pomieścić tyle bloków nederytu. Tam 100 razy więcej jest w shulkerach. Jak jeden blok już jest od niej większy. No to też jest, ma fajną logikę, naprawdę. No nie wiem, no. No nie wiem, no. Albo jeszcze fajna jest sytuacja z lawą. Z lawą, tabliczką. Bo, moi drodzy, jest lawa, tak? No i normalne to jest. Czekajcie, dam sobie tylko pokojowego, żeby moby, że jak wrzucimy tabliczkę do lawy, no to się nic nie stanie, tak? Ale no, się spali, tak? W sensie coś stanie. Ale tabliczka ma takie moce, czekajcie, czy... O, że zatrzymuje lawę, to po pierwsze, i jeszcze ten. I jeszcze sprawia, że jeszcze ją zatrzymuje. O, żeby mi się tylko nic nie spaliło, bo byłoby przypał. No i jeszcze fajne jest to z woda. Ja dam sobie tylko ten moby, no bo woda i kocioł. I Enderman. I z Endermanem. Z tego powodu, że jak? I że jak damy Endermana do tej wody, no to logiczne jest to, że on się przeteleportuje, ale jak już damy go do kotła, no to nic. On nic. No nic. Nic. A dawaj, wyjdź z tego. Wyjdź. Wyłazisz. <laughs> Dobra, ale jak do kotła to? Bardziej głupie też jest to, że lawą, ale dajmy sobie nawet teraz wodę.
No Enderman. Nie da się zapełnić wodą kotła. No nie, patrzcie na kocioł. Ale kocioł jest pusty. W kotle nic nie ma, naprawdę. Ja wam to mówię, no. W kotle nic nie ma. Teraz dopiero jest, ale normalnie, ja wam to może pokażę lepiej. Tu jest, ale w kotle nic nie ma, moi drodzy, więc to jest też dziwne, że kocioł nie jest nalany, jak powinien być z góry, no tak naprawdę nalany. Ale to jest, moi drodzy, koniec tego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara!